No, dobra kawa.
Fajna jest, no.
Tylko zobacz tam, bo... Albo krowy do domu żeśmy nie wzięli, pa, ona tam dalej siedzi w dziurze.
Całą noc się pasiła, no.
A no tak, zapomniałem.
Aha, dobra, ale gorąco.
No gorąco na dworzu, no ona się jeszcze tam ugotuje. Pa, jakiś kurczak tam w ogóle stoi.
Kurde, nie skończyłem, czy drzwi nadal są zamknięte.
Już tych kurczaków tam stoi.
No pa, kurczak. Ta krowa chyba śpi, leży.
No widzę, tak, bo tak leży, bo tak mało ją widać tam.
Ale jakbym ci teraz klepnął, to byś spadł. Co to biegnie, ty? Chodź, idziemy zobaczyć, chodź.
Pewnie ten typ pijany jeździ po ulicach. Pa, przeszedł tu.
No mówię, no kawę idę dołożyć, jedziemy.
A!
Chodź tu.
Żeby spadł z domu.
Witam, witam.
To mój kuzyn.
O, Bartosz przyszedł, Bartosz przyszedł.
Siemano.
Siema.
Masz
Siema.
Ej, poczekaj, chodź na chwilę do mnie.
tu kawę, o.
O, daj kawę, daj.
Chodź.
O, dzięki.
Chodź. Chodź, dam ci coś, tylko to podpisz, okej?
O, kawka.
Dobra, o, wziąłem papier. Podpisz go tutaj, chodź. Chodź i go podpisz.
A co to jest?
Podpisz, nieważne. Podpisz po prostu.
Nie, ja sobie przeczytam to. Albo dobra.
Podpisz.
No dobra, podpisałem.
Dobra, a więc zostajesz członkiem Egiby.
No i koks.
Wikox. Dobra, po co i tyle tej kawy postawił, nie wiem. A więc pokażemy ci nasz dom.
To jest pianino, pisze akordeon.
Nie, jeszcze chodź. Chodź za mną.
A Wik zagrać piosenkę potem, bo ty się nauczyłeś grać.
No, potem ci zagram. A więc tu jest szafki, to będzie twoja szafka.
Ja mam tutaj
Nie no, te szafki to by było trzeba gdzieś indziej znaleźć.
moją zieloną szafkę, to jest moja zielona szafka. A tu mam kawę.
No, tu jest salon.
No.
Nie, tylko nie czytaj, bo to ma Kina, to nie czytaj tej plakietki tylko.
Ja widzę tu za uchem mama Dękina.
Tu jest kominek.
<laughs>
Ale no z kolejny dalej nie odczepiłeś tej plakietki.
No.
No kurde, no. Tu jest, no ten.
Ogólnie te akwarium jakieś dziwne mętną wodę.
Akwarium. O, coś dla mnie.
Jak coś to jest wódka, tylko jest na takim tym, żeby to tak fajnie wyglądało.
Okej.
Tu jest luksus.
O, super. Router super położony, no.
Tu jest biblioteka, a tu jest moje biuro.
To jest kurczak. My wchodzimy po drabinie do jakiegoś biura.
Mojego biura.
O, ja tu nawet mnie tu jeszcze nie byłem, ja tu nigdy nie byłem.
O, koks. No ja też nie.
Panie, nie wchodź z mojego komputera.
Ciekawe, co tam ma na nim.
Tylko nie wchodźcie w ten.
Nie ma tu nic, pusto ma.
Bo tylko nie wchodźcie w mojego Minecrafta, bo mi kurde jeszcze mój serwer stracicie.
Sformatowany dysk miał chyba. Patrz, w ogóle kurczak czyta książki.
Aha. No, można jak najbardziej.
Bez kitu.
Na dwór dzisiaj nie pójdziemy, co będziemy musieli sobie zobaczyć. Tu jest telefon.
Tam się jakieś dziwne rzeczy dzieją.
Telefon.
Tutaj mamy taki telefon firmowy, do niego można dzwonić.
Tutaj ci potem zagram ładną pioseneczkę.
Aha.
Tu już byłeś.
No, byłem.
Tutaj dostajesz takie specjalne ten. Do tych automatów dostajesz takie specjalne pieniążki.
Bilety takie, bo ja płacić za to nie będę, to będziesz miał, to za darmo jest.
O.
To jest kuchnia, jak widzisz.
Mhm. O.
Tu jest play.
A, czekaj, poczęstuję się frytkami, co, o. Dzięki.
Ej, zabrał o, dobra, jedzenie jakieś tu mamy, jakiś kurczak.
Dobra, tutaj mamy playroom.
Mhm.
Taki mały, bo tu niżej, patrz, tu niżej niedługo będzie taki lepszy.
Cicho bądź na razie, cicho bądź.
A, dobra, cicho się.
Mhm.
Tu niżej będzie niedługo lepszy taki playroom, ale na razie mamy taki słaby.
Na podchodach kawa kolejna. Kotek chyba zaraz będzie miał bana na kawę.
<laughs> Utknąłem.
Gdzie utknąłeś?
Gdzie?
Kotek, daj blok.
Masz. No gdzieś, no coś spadł, no. Mówiłem, uważaj, że dziury mamy nieraz nigdzie w domu.
Kurwa. Nie wiem, kto te dziury tu postawił.
No nieraz się zapadnie, bo to stary dom jest. Przecież ten dom ma dużo lat.
No to tutaj jest wielka dziurwa.
Aha.
A!
No i się... Jak on to przeżył?
<laughs> O kurde. Tu mamy różne sprzęty.
To mnie jeszcze nie było nawet.
Gdzie?
Tu są zapasowe
Gdzie?
A, to zapasowe są.
komputery dla montażystów.
Aha.
Wcale to nie jest tak, że tutaj w środku są jakieś gówniane karty graficzne.
Cicho bądź.
A. Nikt tego nie słyszy.
Tu jest pierwszy pokój, ale on nie dla ciebie.
Tu kogoś pokój.
To jest jakiś pokój z różowym łóżkiem. Tam jest pokój krowy, trzeba krowę.
To jest kolejny pokój, ale też nie dla ciebie.
Aha.
Ja pójdę po pokój, ja pójdę po krowę.
To jest pokój dla krowy.
O, <laughs> najlepszy pokój.
No zobacz, Nowy Jork.
No. Tu chyba jest
Lecz fanem Nowego Jorku.
Dla montażystów.
kolejna montażownia.
A tu jest kurde jakaś tajemnicza dziura i ja bym tu nie wchodził, bo tu pająków jest dużo.
Dobra.
Tutaj ktoś fotel ogólnie zabrał montażystom. Nie wiem.
A, dobra. Idziemy na górę, ja chcę sprawdzić, co tu jeszcze macie.
Tu jest jeszcze balkonik.
O, balkonik to widziałem z zewnątrz. Dobra, sam se pójdę na górę. <gasps> Jakie zbroje?
Czekaj. Stój tu. To nie znamy dobrej historii tej zbroi, chodź na razie tutaj.
To są jakieś chińskie zbroje, tam Made in China na jednym.
Idziemy na sam koniec, chodź.
Co to za garaż?
To jest pokój kolegi, może go znasz, może nie. No niedługo go poznasz pewnie.
Mhm.
Tu mi.
Dalej, tu jest pokój pana Koteksa. On tutaj ma... Znaczy, no zobacz, jakby sporo luksusowy nie jest na razie. Jakby nie ma tego drewna.
O, ja tam w ogóle meble są jakieś stare jeszcze ze
Aha.
Tu są jeszcze stare meble, które
starego pokoju.
O!
będą ogromne, ale mała łazienka już.
O, safe?
Ja mam fajne drzwi garażowe takie.
No, widzę.
Ale widzę, że brak higieny, bo nie ma umywalki. Jezus Maria. Będzie trzeba wyciąć.
Proszę oddać moje te... Ale tego nie otwieramy. To wytnie to.
Przez przypadek telefon odpaliłem i miałem moją fajną tapetę ze złotem.
To się wytnie, to się wytnie.
No.
To jest mój pokój. Nie wolno patrzeć przez balkon, bo tam właśnie rzeczy się dzieją.
To.
A, dobra, no, to nie wolno patrzeć.
Tu mam łazienkę, tu są jeszcze moje rzeczy, które wezmę jeszcze mój portfel, żeby mi się nie ukradł.
Jak wchodzę do łazienki, to tutaj czarno się robi w ogóle wszędzie.
To jest zlew, on na razie jest taki brzydki, bo mój idzie...
A!
Bo mój jest w naprawie, który zmieniałem, bo mi się słuch, nie? O Jezu, tam sra.
Taki brzydki ten zlew, wygląda jak jakaś umywalka dla jakiegoś, nie wiem.
I na razie mam taką byle jaką umywalkę, ale bo mój jest w naprawie.
Słaby kibel masz, nie da się na nim srać.
Chodź na górę.
To czemu ładna jest to środka?
No bo to jest taki design.
No właśnie też się zdziwiłem tego designu.
No i to jest mój ten.
To jest do wywiadów robienia taki ten.
O, zobacz, tutaj. No zejdź z moich komputerów. Tutaj wiesz, nagrywam. Tutaj będziemy robili wywiady.
Będą wywiady, ja tu będę siedział.
Tu mam Nintendo. Jeszcze tutaj są cegły, bo były montowane.
Każdy będzie członek
O, to mnie się podoba.
Nowe dachy były montowane.
wywiad będzie.
Dlatego są na razie
Ile chcesz za tego kota, za tego zegara kota?
$50.
Dam ci za niego kurczaka.
Nie chcę kurczaka.
Czekaj, dorzucę ci tutaj. Dam ci patrz stówę za niego i go biorę.
Dobra. Ty, ja go kupiłem za $45.
Mam kota, kota.
Dobra, chodź tutaj i teraz pokażę ci dalej. Tutaj mamy siłkę.
A!
O Jezus, on dobra, ale to. I według mnie tutaj powinien być u góry pokój kontekst, ponieważ no.
O.
O, to jest, chodź, to jest mój pokój, to.
Nie, ja tam nie powinienem, mi się nie podoba. Ten
Tu?
Nie no, żartuję.
pokój mi się w ogóle nie podoba.
Powinien być tutaj pokój będzie blisko do siłowni. No tutaj też, jak widzisz, na razie jest drewno, ponieważ no, były montowane okna dachowe.
O, koks.
O Jezus, tam.
Siłownia to jest miejsce, do którego nigdy nie chodzę.
Chyba powinieneś. Zobacz, tylko ogólnie po tamtej stronie nie ma takiego okna.
Aha.
Ja nie umiem się położyć, moje kości są takie skościałe, nie umiem się nawet położyć na tych ławkach.
No. Ogólnie
Co ty robisz?
on próbuje chodzić.
<laughs> Położyć się nie mogę! Moje kości są w ogóle, czemu wy wszyscy chodzicie, jakbyście kolan nie mieli?
Ty też.
Pup.
Oddałeś ciężarówki.
Dobra, ogólnie jeszcze
<laughs>
myślę jeszcze o jednej rzeczy, że no dobra, w sumie pokażę wam.
Jest cięcie?
Nie. Dobra, a więc tam na dwór. Dobra, myślę, że możemy wyjść, ale to wezmę kamerę i nagramy to takie, tam jakieś YouTube Shorts czy coś takiego.
YouTube.
I żeby oczekiwali na odcinek, bo będzie... Bo Jezus, podłoga się myślałem, że znowu zapadła. Odcinek fajny. No tu jest jeszcze kibel, a nie, to nie. Jeszcze kiedyś był kibel, ale już nie pamiętam.
Biorę kamerę.
No dobra, no a może lepiej, ja żebym filmował.
Dobra, tylko chwilkę.
Bo się ręka cała trzęsie.
<laughs>
Dobra. O. Idziemy. Gdzieś kiedyś był publiczny kibel, już się nie pamiętam gdzie.
Nie ma publicznego kibla, każdy ma swój. No niektórzy nie mają, ale większość osób ma swój.
I zobacz, co tu się na dworze dzieje.
Ojej, tu jakiś syf, w ogóle węgiel!
Bo, no tak, no bo tutaj jest wykopywany.
Jezu, jaki syf!
Basen jest tutaj wykopywany, bo będzie taki nowy ładny. Jezus, o chuj. Będzie taki nowy, ładny, okrągły. A tu jest przygotowywany nowy odcinek.
Nie polecam tam wchodzić, wszystko jest całe jakieś brudne w glonach.
Więc no.
A, no tu będziemy meble zdobywać.
Tak. Wyłączę tę mapkę, że wiecie. Dobra, no to ten nagramy jakby, o.
Tylko nie ma jednej osoby do tego.
Dobra, a więc <clears throat> widzowie, pamiętajcie, żeby zostawić lajka, ponieważ każdy jeden like
Jeden like to $100 dla ciebie, bo to twój kanał.
dla mnie, na kanale Koteksa 1 dolar to jest stuwa dla niego i na kanale Facika, którego nie ma, to też jest jedna stuwa.
Właśnie tak.
A u Wika?
Nie będzie.
To musi on założyć swój kanał. 50 lajków i on zakłada swój kanał.
No właśnie.
50? To oni nigdy tego nie